Cześć kochani, w Action codzienna dostawa nowości. Zajrzymy na lampki, akcesoria kuchenne. Z pewnością też będzie dział ogrodowy, no i różnego rodzaju kwiatki, ramki, dział kreatywny. Nie obejdzie się bez działu dla zwierząt, także lecimy. Na pierwszy rzut idą te lampki, które Wam pokazałam na początku w skrócie. Dostępne są w kolorze brązu bądź na przykład czerni, na takiej metalowej podstawce. Te lampki kupicie w Action za czterdzieści złotych, także powiem Wam szczerze, że moim zdaniem cena jest całkiem przystępna, a lampki naprawdę są mega designerskie. Kolejną nowością w Action na dziale z lampkami są te lampki w szkle. Zobaczcie, mają dwie różne dekoracje, szkło jest takie mleczne i one dostępne są już w takim mocno wiosennym wzorze. Możecie sobie wcisnąć guziczek i na przykład wypróbować, jak ona świeci. Same możecie zobaczyć. Lampki dostępne są w cenie dziewiętnastu złotych. Z działu ogrodowego dostępne są różne takie solarne zwierzątka. I jest na przykład żabka, są ważki, motylki, ptaszki, biedronki, także wybór zwierzątek jest ogromny. One ogólnie są metalowe, ale powiem Wam szczerze, są tak śliczne, że naprawdę chyba jeszcze w żadnym sklepie nie spotkałam tak ślicznych lampek solarnych. Zwierzątka dostępne są za dwadzieścia złotych. Na kolejnym dziale, czyli z pudełeczkami, dostępne są takie pudełka bambusowe o wymiarze trzydzieści jeden na trzydzieści jeden centymetrów, wykonane z bambusa, które kupicie za niecałe trzynaście złotych. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to oczywiście pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę pod filmem, jeśli lubicie ten sklep. Kolejną nowością są te trawy, zobaczcie, w takiej porcelanowej doniczce. Dostępne są białe doniczki bądź na przykład szare. Wszystkie te dekoracje, które teraz Wam pokazuję, kosztują dziewięć złotych, włącznie z tym, które tutaj są dostępne obok, czyli jeszcze na przykład te roślinki w szarej lub białej doniczce. Tak się prezentują. Moim zdaniem te trawy po prostu są przepiękne, mają taki intensywny zielony kolor. Natomiast na dziale z ramkami dostępne są jeszcze takie małe ramki, które zobaczcie, mogą być też stojące, bo są takie głębokie. Kosztuje niecałe sześć złotych.
Z działu kreatywnego dostępne są nowe farby akrylowe, w których dostaniecie aż czterdzieści różnych kolorów. Jest to bardzo duży zestaw, który kupicie za niecałe trzydzieści dwa złote. Z działu kuchennego, i to jest moim zdaniem hit, dostępne są naczynia żaroodporne za, słuchajcie, niecałe dziewięć złotych. Wytrzymują temperaturę do dwustu stopni. Jeszcze na chwilkę na dział ogrodowy, to tutaj dostępne są pieski. Fajny taki buldożek czarno-biały, bądź nie wiem co to jest za rasa, jakiś golden czy coś w tym stylu, za trzydzieści złotych. Wykonane są z poliżywicy. Natomiast powyżej dostępne są lampki solarne w różnych kolorach z tłuczonego szkła i na przykład zobaczcie, jest biały, pomarańczowy, zielony bądź niebieski za osiemnaście złotych. U mnie już wiosna, słuchajcie, ptaszki pięknie śpiewają, słońce świeci, temperatura bliska dziesięciu stopniom, także jest naprawdę przyjemnie. Te lampki kosztują osiemnaście złotych. Z działu ogrodowego jeszcze dostępne są już też rękawice. Jeżeli przygotuje-, przygotowujecie się już do jakichś prac ogrodowych, to same wiecie, że to jest totalny must have. Jeżeli chcecie kupić takie naprawdę ładne, to teraz za trzy osiemdziesiąt w Action dostępne są w wielu różnych wariantach. Jeżeli już przygotowujecie jakieś sadzonki, to za osiem pięćdziesiąt w Action dostępne są takie doniczki o średnicy siedmiu centymetrów bądź piętnastu za osiem pięćdziesiąt. I jeszcze z sadzonek to dostępne są takie malutkie wazoniki na sadzonki. I je kupicie za trzy siedemdziesiąt. sześćdziesiąt pięć złotych w Action dostępna jest taka, e, komoda. Jest bardzo ciekawa ogólnie, jej wymiar to sześćdziesiąt siedem na trzydzieści cztery centymetry. Może służyć nawet jako szafka nocna, e, bądź jakaś, wiecie, taka dodatkowa komódka gdzieś w przedpokoju, regał na książki. Ma w zasadzie wiele zastosowań. Natomiast na dziale zwierzęcym, i to musiałam Wam pokazać, są te śliczne koszyczki. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają, mają takie fajne uszka, a w środku mięciutki materacyk i kupicie je za trzydzieści złotych. Kolejnych nowości to dostępne są jeszcze takie namioty. To są namioty Tipi. dwadzieścia na sto dwadzieścia centymetrów za dziewięćdziesiąt złotych. Z działu wielkanocnego dostępne są takie szklane kule z suszoną dekoracją w środku, które oczywiście są LEDowe. Dostępne są różne warianty kolorystyczne.
Cena takiego klosza to dwadzieścia pięć złotych, a tutaj na przykład za czternaście złotych kupicie po prostu takie szklane jajka, z których, w których możecie sobie wykonać jakąś własną dekorację. Tych kurek drewnianych niestety nie ma w zestawie, można sobie je dokupić i wiecie, zrobić taką po prostu swoją własnoręcznie wykonaną wielkanocną dekorację. Oczywiście są też różnego rodzaju zawieszki za siedem złotych z suszoną dekoracją w środku, ta jest akurat chyba zepsuta. LEDowe kule, takie tęczowe, też przepiękne w formie właśnie wielkanocnego jajka za piętnaście złotych. A tutaj na przykład zawieszki z suszonymi dekoracjami w tle i z taką linką, zobaczcie, do zawieszenia za dyszkę dziewięć sztuk. Kolejną rzeczą są jeszcze takie komody i słuchajcie, one też bardzo ładnie wyglądają i mogą być właśnie fajną taką komodę gdzieś pod komodą pod lustro, gdzieś na przedpokoju, osiemdziesiąt na trzydzieści centymetrów. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki wielkie za przegląd. Mam, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych przeglądach. Szafka kosztuje osiemdziesiąt złotych. Dzięki, hej!